Cześć, ja chciałbym Ci pokazać taki oto polski schron bojowy z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tak to wygląda. Pokażę Ci go dookoła, jak to wygląda. Jak on wygląda. O właśnie. Z tej strony. No i tutaj można wejść. Tutaj można nawet wejść do środka. Zobaczyć, jak ten schron bojowy wygląda w środku. Zobaczcie. Tutaj jest, tu jest dosyć ciemno, ja pewnie będę musiał włączyć latarkę, żeby, żebyśmy coś zobaczyli. Tak, i tutaj jest rysunek techniczny schronu. I to jest z instrukcji saperskiej z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Widzimy, że są tu pełne wymiary, jak wygląda ten schron. Tak to wygląda w środku. Zobacz sobie tutaj. Tutaj jest taka jakby półeczka. Oprzeć sobie kolana. I tutaj najprawdopodobniej miejsce do obserwowania, strzelania, obrony. I tutaj też mam, mamy taką tabliczkę, która tutaj opisuje właśnie ten schron. Jest to schron, w którym yy, się znajdujemy. Został wybudowany latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przez Wojsko Polskie na potrzeby zbliżającej się wojny. Wchodzi w skład linii obronnej Przedmoście Koło Armii Poznań. Jest typu do ognia czołowego. Na jego wyposażeniu znajdował się ciężki karabin maszynowy. Na powierzchni, ma powierzchnię trzy przecinek dwa metra kwadratowego. Możesz sobie zobaczyć, że nie jest on jakiś duży. Tak to wygląda. To jego miejsce. Masz podłogę. Podłoga. Prawdopodobnie są to takie wnęki na ten karabin maszynowy. Chociaż może i coś innego. Tutaj dało radę, żeby wchodziło. Ale zwróć uwagę, jakie grube mamy tutaj zbrojenie. Także to są po prostu na grubość palca. No jest to bardzo du- duża, gruba warstwa betonu jeszcze. Tutaj są takie wnęki.
Takie dziury, które prawdopodobnie są do, do obrony wejścia do tego schronu. Tutaj z drugiej strony masz właśnie jeszcze taką, taką wnękę. A tu widzę właśnie nawet jest na jednym odcinku jest zwykła deska. To jest bardzo zastanawiające. I tutaj też. A tu wystaje jeszcze taki pręt. Trzeba uważać, żeby właśnie o niego się nie przewrócić. Tutaj niżej też, też jeszcze możemy zobaczyć sobie, yy, jak grube jest zbrojenie tego schronu. Zobacz sobie, tu jest, tu jest ten pręt. Tak on wygląda. No tak naprawdę no nikt tu betonu ani żelastwa nie żałował w tym. Dobra, to ja stąd wychodzę. Pokażę wam jeszcze raz od zewnątrz, jak, jak wygląda ten schron. Już wychodzę stąd. Można wyjść sobie w prawo, można wyjść w lewo. Zobacz, tutaj możesz wyjść, możesz tu. Gdzie jest bezpieczniej. Zależało to od sytuacji. Schron ten znajduje się w lesie. Zobacz. Przy okazji można sobie tu wyjść na spacer. Można sobie ten schron zobaczyć. No i żeby jeszcze mieć lepsze widoki, tu nie wiem, ktoś taką czaszkę zawiesił. Nie wiem, czy to jest pomysł. Nie mam też pojęcia, co to jest za zwierzę, prawdopodobnie chyba krowa. <clears throat> No i tutaj możesz sobie wejść do góry. Zaraz spróbuję wejść tutaj na górę tego schronu i zobaczysz, jak wygląda wszystko z góry. Dobra. Au. Ja już jestem na dachu tego schronu. Tak ten schron wygląda na dachu. No nie widać, żeby tu coś gokolwiek do tej pory nadruszyło. Solidna, gruba, twarda konstrukcja. I przy okazji, przy okazji możesz podziwiać naturę, drzewa, świeże powietrze, można sobie tu wyjść na spacer. Także tak to wygląda.